Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i oto zagrajmy w Margonem, czyli kolejny odcinek właśnie z tej serii. I w tym odcinku kontynuujemy sobie questy eventowe Gwiazdka 2021. No bo jakby inaczej, czyli będziemy brać kolejnego questa, ale zanim to zrobię, to... A nie, dobra, potem sobie kalendarz wezmę. Bierzemy questa, akurat dobre uczynki tym razem, więc zaczynajmy!